Siemanko, ja was witam na moim kanale. To jest mój pierwszy live na tym kanale, gdzie i tak mi się nie chce wyskoczyć. Nie wiem z jakiego powodu, ale nie chce mi wyskoczyć ten live. O, wiedziałem, Benoit Pedretti oczywiście przyszedł. Ciepciak przyszedł. <laughs> Lirku już pisze, kto wygrał. Znaczy, jeszcze nie robiłem, kto wygrał. Jesteśmy oczywiście. Jak możecie zobaczyć, jeszcze nie kręciłem tym kółkiem. Tu jest zrobione kółko. Są wszyscy, żeby nie było. Nie, oczywiście wyszłam reklamę. No. Nie wiem, napiszcie mi, czy mam kręcić teraz, czy nie mam kręcić teraz. Mam od razu kręcić, czy coś. No, Benoit. Brawo, ty. Pewnie masz dzwoneczek. Nie wiem czemu, ale mi wszystkie wiadomości podwójnie pokazuje. Ale to zaraz sobie zakręcimy. No, zaraz zakręcimy. Tylko zobaczę sobie, czemu mi ten live nie wyskakuje. Może na telefonie nie wyskakuje od razu. Dobra, no to idę zakręcić tym kółkiem. Aż się boję, kto wygra. Dobra, to napiszcie mi, czy mam takie jedno próbne, czy od razu to jak zakręcę, to się liczy już.
Wsiu. Wsiu, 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 wsiu. Nie, nie patrzcie na to, że ktoś wygrał. No, piszą, że próbne, dobra, robimy próbne. Nie patrzcie na to, kto to jest przed chwilą, bo i tak to by wygrał De Gea. No to pierwsza jest. Później kto by wygrał? Ło. Ekscytacja, kto by wygrał? Dyzio! Wiem, że Dyzio mnie subuje, ale jeżeli wylosujemy kogoś, to zobaczymy, czy mnie subuje. Nie piszcie nawet, że subujecie, bo... O, Ciepciak byś wygrał! Hech. <laughs> Ciepciak by wygrał. Brawo, Ciepciak byś wygrał, ale gościu chciał. Dobra. Znaczy, nie, zrobimy tak. Zakręcimy na live'ie, ale jak będzie jakieś 15 minut, bo ponieważ nie opłaca się robić live'a 5-minutowego, żeby zakręcić tylko kółkiem. Więc teraz sobie pogramy tak zwane Brawl Starsy. Napiszcie mi, czy są lagi. Napiszcie mi, czy macie lagi, czy nie macie. Patrzcie, Benek mam więcej od Benua, mam więcej od ciebie. Wow. Napiszcie, czy macie lagi, czy nie. Tylko serio przestawić nie można. Abym z chęcią, dobra. Nie wiem, gra ktoś w Brawl Stars? Dobra, to idziemy na solo. Dobra, pamiętajcie. Benua! Twój numer jest! Halo? Wiesz, że jest live? Tak, i przecież i przez tego live mam lagi. No wiem. Dobra, nie, przepraszam. Co ty powiedziałeś? To tylko, że ja nagrywam. Nie patrz na ten numer w ogóle. To jest Benue Pedretti. No, wiem, że były lagi. To zagramy w Mr. Gana.
No nie, no bo piszą, że są lagi, a się nie opłaca grać. No w każdej grze chyba są lagi. No w każdej grze będą lagi. Lagi zielone. No, teraz też przy tej grze też są lagi. Nie wiem, zajebać kompa. Ej, zabrać kompa wujkowi. Zrobię live. To napiszcie mi, czy teraz w tej grze są lagi. Bo nie wiem. Ło, siema Marcel. Aha. Ty nie pisałeś komentarza. Benek, są lagi na live'ie? Dostałem dikla. Oni piszą, że są lagi. Ej, to jak już to... Komputer, no ale wprawdzie nie mój. Dobra, tam biorę kompa, zobacz. Ekran płynny. No to co? Ja was nie rozumiem, to są lagi, czy nie ma tych lagów? Ciepciak pisze, że nie ma. Nie patrz na te początkowe u mnie lagi, no bo w tej grze czasami są takie lagi, że mam laga. No w Mr. Ganie. To czasami są lagi. No ale się nie dziwię, jak nagrywam live'a. No co Benua? No dawaj. Tylko pamiętaj prawa autorskie. Nie? No po co puściłeś po prostu? Dobra, to nie gramy w tą grę, Boże. No, kto wygra? Poczekaj, dopiszemy. Marcel, subskrybujesz mnie? Marcel, czy ty mnie subskrybujesz? Marcel.pl.
Ile macie? Co? Poczekaj, wbijam na mój kanał. Zobaczymy, czy są lagi. Nie. Aha!
Tylko pamiętaj prawa autorskie.
Ale te opóźnienie mam. No to przepraszam, ale... No, ciepciak, tak ja ci powiem tyle. Wy macie takie opóźnienie, że nie wiem co. Ale są lagi na live i to bardzo. Bym musiał w ustawieniach to zrobić. A Marcel, ty mnie subskrybujesz. Dobra. Nic nie napisałeś jeszcze. Tu nie zrobię, bym musiał wejść. A dzisiaj nie będę u siebie w domu. Ej, dobra, zrobimy tak. Ja zrobię live'a za jakieś... No, jeżeli za 5 minut nie będzie live'a na komputerze, to zrobię jeszcze raz na telefonie i wtedy zakręcimy, bo macie lagi. To widzimy się w następnym live'ie, który prawdopodobnie będzie za 2 minuty. Więc nara.
Dobra.